Cześć widzowie. E, Jesteśmy na niczyim zbiorniku. Jest to dzika woda. Nie podlega nikomu. Chciałem zrobić dla Was taką seryjkę e, z dzikich łowisk, takich zapomnianych, gdzie naprawdę mało co osób uczęszcza, chyba że ktoś naprawdę zna łowisko od dziecka. Ja na tym łowisku, można powiedzieć, się wychowałem. Nigdy nie było to związkowe, nigdy nikomu nie podlegało. E, możecie je rozpoznać z pierwszych filmików, ale tych naprawdę pierwszych. Jest to stara cegielnia, wyrobisko gliny. No i co? I postaramy się tutaj dzisiaj połapać rybek. Będziemy rybki zbierać. Zobaczymy, ile udało nam się złowić, potem je wypuścimy. Jutro, dzisiaj jest sobota, dziewiętnastego bodajże październik. Jutro chcę odwiedzić następne dzikie łowisko. Przepiękne łowisko. Czy można to nazwać łowiskiem? Tego nie wiem, sami to ocenicie. Moim zdaniem nie, ale jest tam woda i na pewno są tam ryby. Także jutro tam uderzymy. <clears throat> W następnym tygodniu postaram się odwiedzić kolejne łowisko, także będzie taka dłuższa seria łowisk, które nikomu nie podlegają, są niczyje po prostu i zobaczymy, jakie ryby się tam kryją. Także zachęcam Was do oglądania, łapkowania, komentujcie filmiki. No i co? Lecimy z tematem. Wędki już rzucone. Z prawej strony mamy na ładunie, z lewej na <clears throat> czerwonego robaczka, na dwójeczkę. Także czekamy, czy coś się podzieje.
Myślę, że tak, zawsze tu była rybka, ta drobna. Nigdy tutaj nie polowałem na taką dużą, ale swoich czasów wyciągałem tutaj naprawdę konkretne ryby. Czy teraz tak będzie? To się okaże. Jest pierwsze branko na madę, ale nie wcięte. Aj, szkoda. <clears throat> Powiem wam tak. piętnaście minut minęło. Nic się nie dzieje. Zmieniłem trochę kąt łowienia i wleci zanęta. Także podnęcimy i zobaczymy, czy to pobudzi rybki. Coś się dzieje na madę i mamy pierwszą rybkę. A co to jest? O kurczę. Jest to taka wajska, płoteczka. Ale pierwsza ryba. Miałem zbierać wszystkie ryby, ale z racji tego, że to wygląda tak i naprawdę nie chciałby nikt tam wejść, to będę te rybki wypuszczał od razu do wody, nie będę ich zbierał. Jest kolejne branie. Zaraz po rzucie. No olbrzymy, ale zanęta działa. Ale miałem piękne branie na czerwonego robaczka. Spławik dosłownie zniknął pod wodą, ale odpuściło. Poczekam jeszcze chwileczkę. Mogło być też tak, bo jak mówiłem, łapię na robaczki dwójki, że mi tego robaka ściągło. Zaraz zobaczymy. Właśnie ściągłem obejrzeć robaczka i powiem wam, robaczek cały. Jest delikatnie poszarpany, ale jeszcze będzie działał.
Czekamy na kolejnego olbrzyma. Było kolejne branko na madę. Także po wrzuceniu zanęty, tak, o, na robaczka. O, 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 coś tu mamy. Aha, tego się obawiałem. Taki jegomość, który je mojego palca. Ble. Ale czemu on? Muszę sobie tutaj jakoś poradzić, czyli od razu po... Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, zakładanie robaczków czerwonych, bo pewnie ich jest tu więcej. Ale jedno jest dobre. Zapiął się. Nie wiem, czy jesteście za tym, aby wypuszczać takie ryby, ale to jest dzikie łowisko, więc, więc to im pójdzie do wody. Ale jest następny gatunek. Taka rybka na takim dzikim łowisku. Mnie akurat, gdzie nie ma dostępu, gdzie nikt nie uczęszcza. Cieszy, choć wiadomo, że ta ryba niszczy rodowite gatunki. No ale co zrobić? Jest, jest jej tu tyle, że naprawdę jej się nie pozbędziemy. I tyle. Taka pora roku. Mnie akurat on ucieszył. Łowimy dalej. Mamy branie na madę. Coś jest, ale olbrzym. O Boże. Jak? Ale chudzielec. Na okonia. Na żywczyka. Pfu, jak ta lala. Znowu coś szarpie na madę. Ale tym razem nie. Na pewno płotka. Kolejne delikatne branko. Nie powiem, że liczę na coś większego. O! Aj, na robaczka, ale tak energicznie wzięło, że wiem chyba, co to było.
W dziewięćdziesięciu procentach był to ten sumik. Chociaż nigdy nie mów nigdy. Liczę na kolejny gatunek. Ja wiem, że są tu karasie, liny, kiedyś były karpie, okonie, kiełbie. I co jeszcze kryje ta woda? Mam nadzieję, że się przekonamy. O, jedzie spławik. Wystawiła. I... I co? Pudło. A na mady tylko te tuńczyki. O, zaciąłem jakąś lepszą rybkę. O! O! Jest! Jest i on. Trzeci gatunek. Pięknie. <laughs> Ale silny. Jak widać, dwa spławiki obok siebie. Po lewej stronie zmieniony robaczek. Po prawej cztery mady. No i czekamy. Mamy już płoteczki sumika, karasia. Jeszcze fajnie jakby wpadł właśnie kiełbik, linek, okonek. Woda jest na pewno cieplejsza niż powietrze, bo w łapki zimno, ale jak myłem ręce po zanęcie, to woda w miarę cieplutka, nawet paruje, więc na pewno jest cieplejsza. W dzień mamy fajne słoneczko, to ta woda nie marznie aż tak szybko. Jedynie w nocy no, temperatura spada do tych trzech stopni. Taka po... O, o! No i niestety.
Jeszcze rok temu, jak tutaj byłem, to tej wody na pewno tyle nie było, nie było nic zalane. Na drogę dało się wejść. Piękne łowisko. Piękne miejsca tam miałem. Koło drzewek, koło takiej e, wierzby spadającej prosto do wody. Masę płoci tam łowiłem. Karasi. No a teraz ta woda przybrała. Mamy już jesień, bliżej zimy. O! Co to mamy? O, jaka ładna. O. Pokażę wam ją z bliska. Taka ładna płoteczka. Ta już jest większa, no. Z dziesięć centymetrów ponad ma. Bliżej piętnastu. Bardzo delikatne branie na madę. No i nie wcięte. Czemu nie poczekałem? Mogłem poczekać, ale boję się, że to ten sumik, a zimno w łapki, więc nie za bardzo mam ochotę zmieniać zestaw. Jak już połknie. Zresztą sami wiecie, na pewno każdy z Was złapał kiedyś sumika, gdzie albo urywał przypon, <laughs> albo robił mu różne rzeczy. Branie na madę. Tym razem poczekam, bo nie jest to takie branie typowe puf pod wodę, a spławik sunie po wodzie. No co jest? Kolejne niewcięte branie. Może to i te malutkie płotki ciągną za robaczki i płyną. Ale dobrze jest. Poszła fala. Rzuciło się coś fajnego, bo kaczek nie ma tutaj w ogóle. Ładnie coś się spławiło.
Na pewno się nie dowiem, co to było. Nigdy. Ale nie zmienia to faktu, że jest tu jakaś większa ryba. Wezmę zaraz, podrzucę, albo nawet zrobię to teraz. Zanęty. No, to super. Zostawię sobie jeszcze na ostatnie nęcenie. Widać, zanęta dużo pomogła. O, jest od razu. Od razu po zanęceniu rybka. Kolejny. O. Kolejny tuńczyk. Pamiętam, jak dwadzieścia lat temu właśnie tutaj przechodziłem sobie w weekendy, albo przechodziło się na tak zwane blauki. Brało się, no i ktoś tam teraz stuko. Dookoła są działki, także ktoś tam czaska. Eee, na czym skończyłem? Aha, na tak zwane blauki się tutaj przechodziło. Zrywałem sobie leszczynę, strugałem, brałem kawałek żyłki od ojca, bo to on nauczył mnie wszystkiego. Kawałek żyłki, haczyk i przychodziłem tutaj. I naprawdę tyle, co ja wyciągałem ryb na ten patyk, tyle okoni i innych ryb. No, było coś pięknego. Całkiem inaczej to łowisko wyglądało. Tak jak mówię, tutaj przychodzili się kąpać, <clears throat> wędkować. Tyle nocek. Przychodzili też tutaj łowić raki, bo jest tutaj masa raków. Czy są teraz? Na pewno są. Łowili i to ogromne raki.
Wszystko się zmieniło, odkąd wszystko pozamykali. I tak jak mówię, jest to niczyje. I to jest właśnie w tym wszystkim piękne, że jestem tu sam. O! O! Wow! Ale piękna bzdręga. Już wam ją pokażę. No tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. Ale jest to czwarty gatunek, tak? No jest, jest przepiękna. Jest czwarty gatunek. Jedziemy. Spokój, cisza. Nie powiecie mi, że tu nie jest pięknie. Później wejdę jeszcze tam na górę, przejdę sobie dookoła, pokażę wam, jak to wygląda z drugiej strony. I zapewne znajdę jakieś grzyby znowu. A póki co nie zwalniamy tempa. Łowimy kolejne gatunki. Jest branie na dżownicę, ale niestety nie wcięte. Jest płotka, ale szalona. Tuńczyków jest tu pełno. Także donęciłem teraz ostatni raz. Jest godzina ósma. Ja jestem tutaj z półtorej godzinki. W połowie jeszcze z godzinkę. Idę do domku. O, coś na czerwonego robaka, ale nie wcięte.
Kolejna płoteczka. Mam delikatnie ustawiony hamulec. No przy takim łowieniu fajnie jak się rybę czuje. A po drugie pozwala mi to po położeniu kija troszkę dalej, bo muszę się wychylać, naciągnąć sobie żyłkę i sobie to wszystko na spokojnie ogarnąć. Mam bardzo duży grunt, około czterech metrów. Tak tu jest głęboko przy samym brzegu. O, jest większa ryba. O, o, na czerwonego robaczka. Jest to karaś. Ładny karaś. Ale gruby, najedzony. Kolejny. Oj, oj, oj. Idzie do wody. O, jest kolejny. O, pewnie karaś. Fajnie, weszły karasie. O, i też fajnie grubiutki. Super. Było kolejne branko na dżownicę. Chwilowo odpuściło. Nomady dziesięć minut nic. Tak jak cały czas były tam brania, tak teraz się uspokoiło. Może złapałem jakiegoś liścia w powietrzu. Nie wiem, nie wiem. Ale myślę, że jeszcze posiedzę tutaj z pół godzinki. Miała być godzinka, ale Blisko domu. Iść się przejść tam kawałek dalej, pokazać wam, co tam piszczy w trawie. Skleić w domu filmik. Weekend. To będzie wam się fajnie oglądało. No i będziecie pewnie czekać na kolejny filmik z dzikiej wody, z dzikiej niczyjej. Także jeszcze chwila i pewnie widzimy się już tam na górze. A co my tu mamy? O, pieczareczka. Hop, do wiadra. Będzie na poranną jajecznicę. Tu jest właśnie ten drugi zbiornik. O, trzeba się tak poprzebijać przez te krzaki. O, tam była ta droga, ale jest kompletnie zalana. Tu ktoś sobie robił jakąś kanciapę, widzę. Opuszczony hotel. No i co? Ja z tego miejsca się z wami żegnam. Troszkę rybek wpadło. Trochę żeśmy pozwiedzali. Dużo wspomnień. Masa. Wygląda to całkiem inaczej niż dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu. No i co, fajnie. Ja się cieszę, że wybrałem się na taką misję. No i życzę wam miłego dnia, miłego oglądania. Jeżeli chcecie, takich filmów będzie dużo więcej. Już jutro zamierzam zmierzyć się z łowiskiem. Nie, nie z łowiskiem, nie można nazwać tego łowiskiem. Jest to po prostu coś opuszczonego, ale nie powiem co. Zobaczycie na filmie. Także ja nie przedłużam. Zmykam do domu, a wam życzę wszystkiego najlepszego. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.